Cześć widzowie, mam do was bardzo ważne pytanie. Czy ktoś z was widział Bola? Miałem się z nim spotkać, ponieważ on pojechał do Papilona, tak mi w sensie powiedział, i miałem się z nim spotkać, ale nie dał mi żadnej informacji, nie dał mi po prostu znać, co tam się stało, bo podobno Papilon został porwany, ale to jest dosyć dziwne, bo czemu miałby zostać porwany? No dobra, nie wiem za bardzo, o co tu chodzi, ale w każdym razie widzowie, gdzie jest Bolo? Wejdźcie na jego kanał i dajcie mi proszę znać, czy coś się z nim stało, czy z nim jest wszystko w porządku, bo się bardzo martwię i napiszcie w komentarzu i oczywiście zostawcie łapkę do góry, a ja teraz sobie pójdę do domku Bola. Zobaczę, czy może właśnie Bolo jest w swoim domku, to by było zresztą trochę dziwne, gdyby był, ale no trzeba to sprawdzić, bo oczywiście Bolo może tutaj się znajdować, więc chodźcie szybciutko do Bola. Bolo, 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 mam nadzieję, że tu jesteś w domu. Zobaczcie, nawet się robi teraz ciemno, no nie, będziemy musieli iść spać za lada moment, ale czy jest tutaj Bolo? Patrzcie, tu jest ta wiadomość, którą widzieliśmy na odcinku Bola. Bolo, pomóż mi tu, Palion, please, w moim domu jest prześladowca. Tak sobie teraz myślę, że ta wiadomość wygląda strasznie podejrzanie, bo zobaczcie, przecież Papilon nie pisze w taki sposób. Papilon by napisał: Bolo, tutaj Palion. Normalnie by napisał: proszę pomóż mi, prześladowca jest w moim domu. Palion nie używa słowa please, ani nie pisze tak dziwnie jak Bolo. To wygląda, jakby to pisał jakiś prześladowca. O nie, może to prześladowca po prostu i to była zasadzka, a ja z Bolem weszliśmy w zasadzkę. Oh my god, jest mi teraz strasznie smutno, nie ma tu nigdzie Bola, no nie. A może wysłał mi, może mi list wysłał, może mi list wysłał, to by było super, gdyby mi wysłał list. Wtedy bym po prostu wiedział, co się z nim dzieje. O ja cię, dobra, musimy to oczywiście sprawdzić. Czy mam tutaj... Jest! Patrzcie, książka z piórem, jest list! Jest list od Bola! Jest list od Bola, czajcie to? Dobra, co jest w tym liście od Bola? Z dniem dzisiejszym ogłaszam, że twój dom zostaje zabrany za wszelkie przestępstwa. Co? Przecież to nie jest list od Bola. Halo? Nie, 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 nie. Ja nie będę czytał takiej wiadomości, jak jest noc. Ja muszę iść spać, ja muszę iść spać, bo ja nie będę przecież czytał takiej wiadomości, jak jest noc. Bo zaraz mi to wyjdzie jakiś prześladowca i stanie się wielka, wielka krzywda. W ogóle zobaczcie, ten baner się zmieni na 100 tysięcy. Jest still loading, jest ładowanie, więc dajcie suba, bo mało brakuje do 100 tysięcy. Ale dobra, czytajmy tą wiadomość jeszcze raz. Z dniem dzisiejszym ogłaszam, że twój dom zostanie zabrany za wszelkie przestępstwa i przenosi się na własność pana o pseudonimie prześladowca. Co? Bez przesady! Jak to? Mój dom zostaje jakby mi zabrany i zostaje teraz dany panu prześladowcy? Czy wy to widzicie? Niemożliwe, tak być nie może. Wyrok nie podlega dyskusji, masz 5 minut na zebranie wszystkich itemów. I to jest koniec! Dostałem normalnie od sądu? Dostałem normalnie od sądu, jak to? Nie, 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 nie. Ja idę do tego sądu, mam nadzieję, że jest tam jakiś sędzia. I ja po prostu z nim to muszę dogadać. Co to ma w ogóle być? Że mi dom zabieracie! Halo, halo, czemu mi dom zabieracie? Czy jest tu kto? Nikogo tu nie ma.
Normalnie nikogo tu nie ma. Po prostu ktoś mi zabiera dom. Normalnie sąd i policja kazali zabrać mi dom i ten dom zostanie teraz prześladowca. No nie! Co ja teraz zrobię? No nie, no muszę się spakować. Przecież ja nie będę miał gdzie mieszkać, a przynajmniej jak się spakuję, to będę miał jakieś itemy czy cokolwiek. No nie, no to jest przecież jakaś porażka. Dobra, wiecie co, wezmę sobie te szalkery, które tutaj były. Dostałem w ogóle paczki, żeby się spakować, ale no co, to ja muszę wszystko po prostu zebrać. O nie, no dobra, zbiorę sobie może łóżeczka, bo te łóżeczka w sumie są ważne. Damy sobie od razu może do tego szalkera. Co tutaj, o moja kamera, no nie, ja się muszę stąd wyprowadzić, co to w ogóle ma znaczyć? Lampa do nagrywania, no to lampę też muszę zabrać, ale dlaczego? Co ja takiego zrobiłem? Jakie przestępstwa? Czy to jest jakaś zemsta prześladowcy na mnie? Ja nic takiego nie zrobiłem, muszę nawet internet zabrać tutaj, bo przecież nie będę zostawiał bo internetu, dobra, zostawię ten internet, tutaj będzie dziura, tutaj nic nie będzie, ale zobaczcie, tutaj, no nie, tutaj było zdjęcie mojej rodziny i tu nie ma. Ej, kamera i radar? Ja mam radar w domu. O ja cię nie wiedziałem, że ja mam radar w domu, oj, to jest akurat trochę dziwne. No dobra, ale no wszystko tak naprawdę już chyba stąd zabrałem, no ewentualnie wezmę może jeszcze tylko te doniczki, ale jak to jest w ogóle możliwe, że prześladowca zabiera mi cały dom? No przecież ja gdzie będę mieszkał? Będę mieszkał pod mostem. Zrobimy sobie dom pod mostem, widzowie, napiszcie, gdzie powinienem zrobić sobie teraz dom, ale dlaczego mój piękny domek, moja piękny domek, owieczka zamienia się w dom prześladowcy? No co to ma w ogóle być? Czemu prześladowca będzie tutaj chciał mieszkać? To nie jest w ogóle miejsce dla niego, to jest miejsce dla owcy Lolo, a nie dla jakiegoś prześladowcy. Dobra, muszę się naprawdę spieszyć, bo czasu jest coraz mniej. Czasu jest coraz mniej, a muszę wziąć jeszcze komputer. Muszę wziąć sobie kompa. Kompa sobie biorę, o dobra, i wszystko spakuję do tego szalkera. Dobra, mam nadzieję, że tutaj prześladowca nie przyjdzie za szybko i że zdążę tutaj wszystko ładnie uszykować. O, patrzcie, o nie, patrzcie tylko te zdjęcia, jak byłem łysy. I to byłem łysy przez Papilona, bo Papilon zebrał mi DNA i potem dał je panu prześladowcy, który, no nieważne, dobra, no to jest po prostu straszne, ale dobra, zabiorę te zdjęcia, to są zdjęcia pamiątkowe, muszę je tutaj mieć, Bolowi je nawet robił, no nie, dobra, schowam sobie te wszystkie fotki, klawiaturę. I sobie tutaj muszę zabrać inne rzeczy. Oczywiście PlayStation muszę zabrać, bo PlayStation jest bardzo ważne. Czy ja mam coś tutaj w półeczkach? Na półeczkach chyba nic nie ma. To sobie tych półeczek to sobie może zostawię. Kamera. Oh my god, dobra, to ja muszę to też zniszczyć. Ja tego nie chcę. Tego akurat nie chcę w ogóle. Muszę tutaj usunąć wszystkie możliwe tabliczki, bo żadnych tabliczek tutaj nie chcę i żadnej tabliczek tutaj po prostu być nie może. To jest po prostu koniec. Tam tabliczkę wyrzucam w tym miejscu. I teraz tak, co ja tutaj mogę jeszcze zabrać? Co to jest? Aha, to jest ten mój pokój. To jest znaczy pokój Milki. A, dobra, ten pokój zostawię w sumie. Nie będę go ruszał, ale mój magazyn! Oh my god, dobra, magazyn. Tutaj muszę zabrać akurat dużo rzeczy. Zobaczcie, ile tego wszystkiego mam. Ja mam jakąś siekierę w ogóle tutaj. O, drewnianą, ale drewniana to będzie za wolna. Tutaj mam znowu drewnianą siekierkę. A, ja nie mam żadnej siekiery przy sobie, no co?
Serio? Mam 3 litry. Ej, dobra, te litry to muszę akurat zabrać. Dobra, trudno. Nie będę niszczył tych skrzynek, tylko zabieram rzeczy najważniejsze. Czyli zabieram sobie takie, że... O, ale mam kamer dużo! Kamer mam akurat super dużo, więc to akurat super. Ale szybko muszę się streszczać, bo jest naprawdę bardzo mało czasu. Bardzo, bardzo mało czasu, bardzo mało czasu. Dobra, wszystko, co jest takie najważniejsze, to ja stąd zabieram. Potka. No to widzę i siła, no to mi się na pewno przyda. To sobie to zabieram. I wszystkie żelazo, diamenty i tak dalej. To muszę zebrać, to muszę zebrać. Jest to crafting, zrobię sobie może bloki od razu. Będzie po prostu mi łatwiej to robić, jak sobie zrobię bloki. O, proszę bardzo, patrzcie to. I mogę sobie zrobić tutaj, o, blok diamentów sobie zrobię, blok złota, blok diamentów, blok lazury. To mniej miejsca mi to po prostu zajmie. I blok żelaza. O, i będę miał po prostu więcej miejsca w shulkerach, a będę sobie moje itemy trzymał w blokach. O, i patrzcie. A te 7 diaksów, 7 to wszystko to może zostawimy, bo to nie jest aż tak dużo, ale nie chcę, a tutaj miejsca muszę mieć dużo. O, patrzcie, to niewidzialność mam nawet, super. Sobie wezmę może tutaj jeszcze potkę, dam to. Dobra, jeden shulker jest cały pełny, więc teraz muszę tego shulkera zapełnić. No dobra, ale czasu nie ma, zostało mi naprawdę bardzo mało czasu. Zaraz tu przyjdzie prześladowca, dobra, to biorę, troszkę drewna biorę, kobla nie biorę, dirta nie biorę, piasku nie biorę. Wezmę sobie diaksowego seta, w ogóle sobie wezmę to, bo to fajnie wygląda. Wezmę sobie może brusza, wezmę sobie ten jeden blok żelaza. Czy to mam jakieś jeszcze itemy, które są przydatne? O nie, tutaj kartki, mięsko. O, dobra, wezmę sobie może kartki. Mięso sobie też w sumie wezmę. Będzie co jeść, dobra. I wszystko chowamy do tego shulkera, no nie! Cały mój dobytek po prostu zaraz zostanie unicestwiony. Nic nie będę miał, nic nie będę miał, kompletnie nic. Dobra, zabieram sobie te shulkery. No zobaczcie, no trzeba pożegnać się z tym domem. To jest koniec mojego domu. O, jeszcze tego shulkera muszę zabrać. Wszystko, co było moje, zabrałem. Ten dom już nie będzie mój. Muszę się wyprowadzić, muszę mieszkać zupełnie gdzie indziej, bo mi prześladowca zabrał mój dom. No nie. No i papa, mój piękny domku, zobaczcie. <laughs> Tutaj, to jest. Halo! Panie prześladowco, co ty tu robisz? Czemu mi zabierasz dom? Czemu mi dom zabierasz? To jest mój dom! On jest żółty, a nie jest czarny! To jest mój dom i proszę mi więcej takich rzeczy nie robić! Ja się nie zgadzam! Ja chcę, żeby ten dom został do końca mój. Zobacz, to są mlecze! Ja te mlecze też zabieram, nie będę miał ani jednego mlecza! Każdy mlecz przed domem to jest moja własność i mój mlecz. Co ty napisałeś tutaj? Ten dom został przejęty. No wiem, że został przejęty! Przecież dostałem informację, że został przejęty, bo niby jakieś przestępstwa popełniłem. Jakie przestępstwa, co? Ja nie mogę, ty jesteś jakiś niesamowity. Co ty? Myślałem, że coś jeszcze napisałeś. Ja w tym czasie zbieram mlecze, a ty tam, ty bez głosu jesteś. Ty nawet ze mną rozmawiać nie potrafisz, tylko musisz na tabliczkach pisać. Zbieram wszystkie mlecze. Co ty napisałeś na tej tabliczce, co? Zrobiłeś złe rzeczy. Jakie złe rzeczy zrobiłem? Co? Powiedz mi, co niby zrobiłem? Po prostu jestem dla ciebie za mądry, a ty chcesz mi po prostu teraz z domu wykurzyć. No. No i tyle, tylko tyle ci mam do powiedzenia. I teraz przejmuję ten dom, może się wyprowadzić. No już się wyprowadziłem. Mam wszystko. Shulkery z moimi itemami. Dom jest pusty. Zaraz ci pokażę, jak wygląda. Chodź tu. Ci pokażę, jak ten dom wygląda. I I jak najdalej stąd. No wyprowadzę się, wiesz co, będę mieszkał tu. W tym miejscu buduję nowy dom, no. Chodź, pokażę ci, wszystko jest wyczyszczone. I ja ten dom jeszcze przejmę. Pozwę ci do sądu i na policję ci dam. Zobacz, wszystko jest wyczyszczone, nie ma nic. Na dole też już nie ma praktycznie nic. Komputer, wszystko zostało już przeze mnie zabrane. I powiem ci tylko tyle. Szykuj się na pozew do sądu. O, jeszcze tą kanapę sobie wezmę, wiesz co, nie będę ci zostawiał żadnej kanapy. Tą kanapę biorę, tylko ją się strasznie długo rozwala, no to niestety, ale musisz sobie poczekać, aż rozwalę tą kanapę. Biorę tą kanapę, co? Jednego brakuje. Co, czego brakuje jednego? Ja nie rozumiem, co ty w ogóle do mnie gadasz. Czego ci to brakuje? Wszystko jest, zabieram, wszystko zabieram i będzie moje. I wiesz co? I ja cię pozwę. Muszę coś pozmieniać. Co? Co ty chcesz pozmieniać? No wiesz co, to jest mój dom. What? Co? Czemu ty zamieniasz ten dom na czarny? Jak ty to robisz? Czekaj, czekaj. Czemu ty zamieniasz ten dom na czarny? Jak ty to zrobiłeś, że ten dom się chwilę zmienił czarny? Przecież on był żółty, bo mogę, jest mój. Co? Co ty robisz? Czemu to jest teraz czarny? Nie! Fuj! Jak on będzie teraz wyglądać? Patrzcie to, co ty robisz! Nie, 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 to już zachodzi za daleko, to już jest za daleko. Co ty w ogóle wyprawiasz? Ty zmieniasz cały mój dom w kolor czarny. Dlaczego teraz dom Lolo będzie czarnym domem Lolo? Nie! Co ty tu piszesz? Ej, patrz na to, na co mam patrzeć? Na co mam patrzeć? Co ty w ogóle ty... Nie, nie, zostaw to moją twarz. Co ty robisz to mojej twarzy? Co ty robisz z moją twarzą? Nie, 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 zostaw to, zostaw to, zostaw... Nie. Panie prześladowco, to już jest przesada. To już jest przesada. Nie mam zamiaru z panem w ogóle rozmawiać w tym temacie. Co ty robisz w ogóle z moim domem? Nie podoba mi się ani trochę! Żółty kolor tego domu był dużo fajniejszy, a ty teraz go co? Zamieniasz całego na czarny i teraz będziesz miał co? Dom prześladowcy, a dom Lolo już nie będzie domu Lolo? Ty jesteś jakiś nienormalny. Nie, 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 patrzcie tylko to, widzowie. Ten cały dom zamienia się normalnie w czarny kolor. O nie, wszystko jest tutaj czarne. Moje żółte łapki zamieniają się w czarne. Wszystko zamienia się w czarne. To on normalnie przejmuje cały mój dom. Patrzcie tylko na to, koloruje go normalnie. Zamienia wszystko jakimiś komendami. Patrzcie, jak to wygląda. Przed chwilą to był przecież dom Lolo, a teraz to jest dom jakiegoś głupiego prześladowcy. Nie, ty jesteś prześladowcą. Zaprzestań to, co robisz. To jest wszystko nielegalne. To jest, patrzcie, brelok, brelok, to jest mój brelok. Zobaczcie, on go nie zmieni. Brelok zawsze będzie żółty. Brelok i ja zawsze będę żółty i możecie go kupić na Palion Style. Więc chodźcie i kupujcie go na Palion Style. Nie wygląda przepięknie, ani trochę nie wygląda przepięknie. Ten dom wygląda przetragicznie, nie wygląda ani trochę, patrzcie, normalnie on się staje cały czarny. Jeszcze ta buźka troszkę tylko wygląda, jakby była moja. Mam nadzieję, że buźki nie zmienisz, co? Co ty chcesz mi coś pokazać?
Co ty chcesz robić? Ty cały czas to po prostu zmieniasz! Na moich oczach zmieniasz wełnę i zmieniasz w ogóle mój dom na cały czarny. No przecież to jest jakaś tragedia. To jest jakaś tragedia po prostu. Ty tutaj wszystko po prostu zaczynasz zmieniać. Ja już nie mam w ogóle po co tutaj być. Co ty piszesz na tych tabliczkach? Co ty o tym chcesz? Jak to zmienione? Ale, czyli ten dom będzie teraz wyglądał w ten sposób? Nie, nie, panie prześladowco, to jest koniec. Ja... Została wisienka na torcie. Jaka wisienka na torcie? What? Co ty... Ej, ty zmieniasz wygląd tego domu na dom prześladowcy? Czy teraz ten dom będzie wyglądał w ten sposób? Przecież to wygląda tragicznie, panie prześladowco. Pan chyba nie umie totalnie budować. Co pan robi? Nie, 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 widzowie, patrzcie tylko na to, prześladowca zmienił cały mój dom w dom prześladowcy. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Czemu nie ma tutaj papilona? Czemu nie ma deyva? Jak oni to zobaczą, to przecież będzie jakaś wielka, wielka tragedia. O nie, dobra, ten dom wygląda koszmarnie. Ja już nie mam nawet gdzie spać, ja już nawet nie mam łóżka, dobra. Widzowie, idę się teraz przespać do domu papilona. Mam nadzieję, że zostawię. Idę teraz do mojego kolegi spać. I ty masz się... Wypad, no idę właśnie stąd, wypad. A ten dom wygląda okropnie, Lolo wygląda dużo lepiej. Ja nie mogę, widzowie, dobra. To już jest naprawdę za wiele na dzisiaj. Powiedzcie mi, co ja mam teraz zrobić, gdzie ja mam zamieszkać, czy ja mam zamieszkać u siebie, mam zbudować nowy dom, czy mam się zamieszkać u kogoś, bo już nie mam naprawdę żadnego z tego pomysłu.